Cześć, witajcie na kanale Scrapkate. Serdecznie zapraszam na prezentację kolejnego albumu. Album warsztatowy. To jest w stylu Harry Potter, tak bym powiedziała, ponieważ sama kolekcja Magic World, ona jest w stylu Harry Potter, ale poza tam chyba dwoma postaciami takimi bajkowymi, tam nie ma postaci ani z filmu, nie ma tam żadnych takich elementów, ani, nie wiem, zaklęć, ani jakichś takich typowo, że tak powiem, hogwartowych elementów, to znaczy chodzi mi bardziej o takie emblematy, wiecie, typowe Harry Potterowe albumy są takie, że macie no mnóstwo tam po prostu takich konkretów z filmu czy z książki. Tutaj to wszystko nawiązuje do Harry'ego Pottera. Ci, co oglądają Harry'ego, co go uwielbiają, to wiedzą, że to jest Harry'ego Pottera, natomiast ci, co nigdy go nie widzieli, to w zasadzie mogą użyć tego albumu do jakiegokolwiek albumu po prostu o takiej tematyce, powiedzmy, że science fiction, czy tam, nie wiem, bajkowej trochę, chociaż on nie jest taki typowo ani dziecięcy, on jest taki bardziej młodzieżowy. No ale oczywiście dla fanów to jest w ogóle sama kolekcja z gratka. Jeżeli chodzi o sam album, to jest 19 na 21, więc jest spory. Oczywiście zdjęcia 10 na 15 jak najbardziej się zmieszczą. Tak jak widzicie, jest dość duży. Tutaj te warsztatowe staram się robić troszeczkę większe, bo wiem, że często one idą później na sprzedaż, a jednak osoby, które kupują, zwracają uwagę na rozmiar zdjęcia, czyli albo 9 na 13, albo 10 na 15 i to już sugeruję wtedy jeden rozmiar w cały album pakować, albo taki, albo taki, bo z doświadczenia wiem, że osoby, które to dostają, później tego nie robią, bo nie mają jak tego uzupełnić, bo część zdjęć jest takie, część jest takie, więc raczej to już pod jeden rozmiar. Oczywiście opity jest w płótno. Tutaj dość dużo używałam właśnie tuszu, więc tutaj sugeruję do tego albumu jednak ten tusz mieć. To może być mały, taki mini, który dostaniecie wszędzie. Ja akurat używam Distress Photo w 99%, raz chyba użyłam tego właśnie Tea-Dye, więc od razu mówię, że to będzie raczej potrzebne. I elementy, których nie będę wysyłała w zestawie, to jest czarne gesso i wosk, ale czarne gesso oczywiście możecie zamienić. Ja w ogóle tutaj pokażę Wam sposób, żeby w ogóle tego gessa nie używać. Natomiast jeżeli chodzi o wosk, no to w pierwszym jakby planie to wszystko było czarne. Tutaj ta brama była czarna, w środku te ramy, które zobaczycie, też są czarne, więc one mogą zostać czarne. Nie musi być tego wosku. Po prostu wosk jest troszkę fajniej to wygląda, bo te bramy czy okna są takie bardziej właśnie, że tak powiem, już rustykalne, trochę przerdzewiałe przez to, że są takie złote. Także ten wosk, no ciężko będzie mi go przesłać w zestawach, bo wiecie, wosk jest taki specyficzny, ale jak będziecie potrzebowali, napiszcie mi, jak będziecie chcieli kupić, ja Wam powiem gdzie. Ale tak jak mówię, bez wosku spokojnie możecie się obyć. To zaznaczam po prostu, żeby było wiadome. Na okładce brama stworzona z okien, <laughs> jak ktoś wprawnym okiem tutaj dostrzeże.
I to jest brama do Hogwartu. Oczywiście, tak jak mówię, osoby, które nie oglądają, to po prostu jest piękny zamek ze smokami. Także taka brama była też w filmie właśnie duża. Ona była czarna na początek, tak jak mówiłam, ale potem stwierdziłam, że żeby to ładnie ujednolicić, żeby się ładnie tutaj z tym naszym lekko pobrudzonym tutaj i spostarzonym płótnem łączyło, to wprowadziłam właśnie ten wosk. Ciekawe, tak troszkę pachnie. <laughs> Zaglądamy do środka. Cztery karty rozbudowane. No i zaczynamy. Na początek oczywiście dużo takich niewidzialnych rzeczy, żeby właśnie takie było troszeczkę magiczne, czyli tutaj mamy taką niewidzialną kieszeń, którą w zasadzie tutaj jak wyciągniemy, to mam jeden duży, fajny obrazek, bardzo fajne elementy z kolekcji, tutaj troszkę dopasowałam właśnie ten dodatkowe wycięte elementy do już tych walizek. Tutaj jedyny chyba taki symbol typowy to jest właśnie ten. No i teraz tutaj mamy taką kartę, tu może być opis albo zdjęcie, kartę, która jest embosowana przeze mnie, ten embossing oczywiście dostaniecie w zestawach. No i pierwsza tutaj rozkładana karta na zdjęcia w kolorach jednego z domów, ale tak jak mówię, wiecie, to po prostu jest kwestia znajomości filmu, jak ktoś nie zna, to zupełnie to inaczej odbierze. Bindowanie jest oczywiście na płótnie, bo jest chyba teraz moim zdaniem najbardziej bezpieczne. I tutaj mamy okno, natomiast tutaj na banerek ściągamy i to okno nam się otwiera. To jest tak jakby, zobaczcie, wbudowane okienko w stronę. Taki fajny element, który trochę mi czasu zajął, ale naprawdę wydaje mi się, że warto. No i tutaj mamy przepiękny pociąg jadący do Hogwartu. Tu można zdjęcie dać z tej strony, tu można zdjęcie dać tutaj z tej strony, jak będzie Wam się podobało. No i tutaj zamykamy sobie, tutaj w kieszonkę wkładamy banerek, a w kieszeni, ponieważ każda strona jest kieszenią, mamy, dobra, zaraz to wsadzę, mamy maty i to jest mata pod 10 na 15. Ona jest tutaj specjalnie zrobiona z takim właśnie półprzezroczystym papierem, bo jak będzie zdjęcie, kompletnie nie Harry Potter, ale dobra, zawsze mam na podorędziu, to ono jest troszkę mniejsze niż 10 na 15, no to będzie fajnie takie, wiecie, nieoczywiste, dopiero jak się otworzy, to będzie można zobaczyć konkretne zdjęcie. Tu oczywiście z tyłu też może być zdjęcie, więc to jest taki element trochę bardziej właśnie trochę magiczny. Przez to jest taki ten album troszkę bardziej urozmaicony i ciekawszy. Zapnę sobie teraz tylko ten banerek, bo mnie się tu oderwał, jak wyciągałam. Przesuniemy go troszkę. Dobra. Z drugiej strony mamy magiczną kopertę. Kopertę będziemy sami distresować i tutaj też tusz nam się właśnie przyda. I w kopercie stworzymy sobie taki fajny, stary papier, na którym spokojnie można tutaj pisać, bo on wygląda, że tak powiem, bardzo zmaltretowany, ale tu normalnie jest taki dość płaski, więc będzie normalnie tutaj można pisać. Będzie taki fajny list w starym, starym, starym stylu.
Wkładamy sobie do koperty. I oczywiście miejsce na zdjęcia. No i tutaj mamy taki element nowy, ja go jeszcze nigdy nie próbowałam robić. Taki element pop-upowy, z którego z dwóch mat wyłaniają się właśnie cztery takie fajne elementy, dwie karty i tutaj te ozdoby. No i dwie miejsca na zdjęcia 10 na 15. Kolejna karta. Kieszeń też taka półprzezroczysta, bo tutaj jeszcze brzegi, ale z tego samego papieru, więc wygląda na to, jakby jej nie było. Tutaj pięknie sobie okleimy elementami z kolekcji, no i oczywiście elementami tutaj. Tutaj mamy z kolei fajny patent, czyli i takich możecie robić więcej oczywiście w albumie. Jak już włożymy zdjęcie, to też ono będzie przykryte, ale otwieramy je w ten sposób, czyli w ten sposób zaglądamy sobie tutaj pod ukrytą kotarkę, żeby obejrzeć zdjęcie. I tutaj możemy sobie na tą kotarkę później oczywiście naklejać różne elementy, ale o tym już sobie porozmawiamy na warsztacie. No i tutaj druga karta. Czy to jest ten sam dom? Nie, dobra, <laughs> już myślałam, że się pomyliłam. Drugi dom, drugi kolor. I w kieszeni znowu mamy matę, tym razem mamy trochę większą, bo tutaj można sobie zrobić większe zdjęcie w tą stronę na przykład i znowu pod tym półprzezroczystym pergaminem, czy jak to tam nazwać, to są, chyba nawet się tak nie nazywa, ale ja tak nazywam, bo to tak ładnie brzmi. I teraz tak, tutaj z tej strony mamy okno, które wygląda, jakbyśmy zaglądali do jakiejś komnaty. Zamykane w kolorach oczywiście domów i tutaj mamy znowu miejsce na zdjęcia. To jest taka kieszeń, w którą możemy sobie wkładać właśnie małe karty, no i dużą matę znowu na zdjęcie w tą stronę bądź w tą stronę. Tam wam jeszcze zostanie mnóstwo elementów, jakiś ścinek, tu jeszcze można spokojnie z tyłu pooklejać tymi elementami do wycięcia. Ja już tego nie robiłam, ale zamykane na strzałeczkę. Z tej strony mamy taką fajny element, czyli taką lecącą, gubiącą <laughs> z łapek sowę. Ona wygląda, jakby leciała w powietrzu, znaczy wiecie, no po prostu leciała. No i tutaj mamy znowu jakby bliźniaczą stronę, czyli w innych barwach, ale dokładnie ten sam element. Znowu zaglądamy do komnaty. Tutaj mamy piękny kominek z świecącymi świecami. No i mamy kolory drugiego z domów i znowu mamy karty mniejszą i większą. Natomiast tutaj to wyciąga się ze środka i tu możemy włożyć zdjęcia, czyli kolejny taki ciekawy sposób na dekorację. Kolejna strona, duża kieszeń, tutaj lecące smoki i jak wyciągamy, pokazuje nam się przepiękny zamek ze smokami nad zamkiem latającymi. Kolejna karta z trzeciego z domów i koperta. Tutaj zrobimy sobie taki fajny kluczyk. No i tutaj oczywiście kolejny list, który możemy sobie tutaj wpisać. I zamykamy. I do kieszeni. Oczywiście kieszeń taka, wiecie, no niewidoczna, tak?
Podnosimy tutaj do góry. Tu mamy oczywiście miejsce na zdjęcia i tutaj element, który ostatnio pokazywała Asia Ryba na swoim kanale. Bardzo mi się to spodobało. Taki no po prostu latający kluczyk. No i tutaj można oczywiście zdjęcia. Nie pamiętam, jak się to nazywa, ale myślę, że tu będzie fajnie to wyglądało. Tu oczywiście jest trochę więcej miejsca w tych kieszeniach, to na razie tu chodzi to luźno, ale pamiętamy, że tu będą zdjęcia, to wszystko nam się wypchnie, więc to miejsce tutaj musi być. Kolejna, tutaj mamy, kto ogląda, to wie, że to jest mapa Huncwotów, ale generalnie jest po prostu mapa z zamkiem i tutaj mamy dwa miejsca na albo małe zdjęcia, albo jakieś opisy w środek. No i oczywiście coś, bez czego już nie <laughs> mogę obyć, czyli pudełko w albumie, w którym wejdzie więcej zdjęć, w środku oczywiście mapa i duży kawałek, tu to samo wygląda jak mapa, moglibyśmy tak pod światło, wiecie, szukać jakichś tutaj <laughs> skarbów. Też tutaj można coś fajnego poodbijać, taką mapę sobie stworzyć i wkładamy ją sobie w pudełko. W karcie czwartej mamy miejsce na zdjęcie. Tutaj oczywiście miejsc w tej tutaj jest dużo więcej, ale no po jednej karcie włożyłam. Na koniec mamy kartę z sową przepiękną, lecącą z torbą i w której już wysypują się przedmioty. Oczywiście znowu to okno, które wcześniej ja je tutaj pozłociłam, ale tak jak mówię, ono mogło być czarne, ono było przez 90% czasu czarne, a dopiero na koniec stwierdziłam, że dobra, to już to ujednolicę. Otwieramy tutaj i tu mamy taki pop-up, który ja bardzo lubię, bo no, chodzi o prezentację zdjęcia, ale tutaj fajne takie trójwymiarowe elementy nam się pojawią, lecąca sowa, że to się będzie bardzo fajnie to zdjęcie prezentowało. A z tyłu ze zdjęciem mamy kieszeń dużą i maty z czterech domów wsadzone, oczywiście 10 na 15. Na koniec przezroczysta kieszeń ozdobiona i znowu mamy ten wyciśnięty, bo to jest embosowane, czyli takie jakby wiecie, tylko trójwymiarowe. I ostatnia karta z ostatniego domu na zdjęcia. No i koniec. Także serdecznie zapraszam. Oczywiście post z zapisami pojawia się na grupach na Facebooku, zapisy również na kgscrapkate@gmail.com, ale możecie mi dać informację, że się zapisujecie, że przesyłacie pieniążki, ale tak naprawdę zapisem jest wpłata na konto, czyli ja nie robię żadnej listy wcześniej, po prostu ten, kto wpłaci, ten jest zapisany, ilość kitów jest ograniczona, także szybkość wpłaty będzie zależała od tego, czy zdążycie się załapać na warsztat z zestawem. Oczywiście można kupić warsztat tylko online i tutaj te wpłaty już możecie sobie wpłacać kiedy chcecie. Termin zapisów oczywiście jest tak jak zwykle Tam około 3 tygodni, natomiast mówię, im szybciej wpłacicie, tym większe prawdopodobieństwo, że załapiecie się na warsztat. Numer konta będzie w poście, zarówno w postach na Facebooku, jak i tutaj pod filmem wpiszę Wam numer konta. Za chwilę zobaczycie plakat z ceną, także wszystkie informacje są już podane. Także serdecznie zapraszam. No i do zobaczenia na kanale, na innych filmach.